Mądrość Ojca Pio. dziesiątego października. Kochajcie Maryję i starajcie się, by ją kochano. Odmawiajcie zawsze jej różaniec i czyńcie dobro. Dzięki tej modlitwie szatan spudłuje swe ataki i będzie pokonany. I to zawsze. Jest to modlitwa do tej, która odnosi triumf nad wszystkim i nad wszystkimi.
Witajcie, witajcie. Rozpoczynamy kolejny dzień naszego życia. I co za tym idzie, kolejną szansę na czynienia w tym życiu dobra. Czynienie dobra, jak wiemy z doświadczenia, często napotyka na poważne przeszkody, ataki, o których wspomina w dzisiejszym cytacie ojciec Pio. Jest jednak przepis na to, by te ataki były chybione. Mam nadzieję, że zauważyliście, w jakich słowach radzi nam to dzisiaj ojciec. Dla pewności powtórzę to jeszcze raz. Kochajcie Maryję i starajcie się, by ją kochano. To właśnie jest ta rada. Realizować się ona ma poprzez odmawianie różańca. Dalej ojciec pisze bowiem, odmawiajcie zawsze jej różaniec i czyńcie dobro. A więc nie tylko różaniec znajduje się w tym przepisie. Jest jeszcze czyn, czynienie dobra. Już dawno temu zauważono taką prawidłowość, dzięki której możliwy jest postęp w drodze rozwoju. Zachowanie równowagi pomiędzy modlitwą i pracą. Przesada w którąkolwiek stronę spowoduje dryfowanie, krążenie w miejscu. Pięknie to swojego czasu ujął święty Benedykt, który przedstawił to w obrazowy sposób. Jego porównanie dotyczyło płynięcia łódką. Ta łódka to człowiek. Aby mogła ona płynąć, potrzebne są wiosła. Święty Benedykt twierdził, że tymi wiosłami są właśnie modlitwa i praca. Nawet to jego hasło znane ora et labora. Módl się i pracuj. I co ciekawe, nadużywanie któregokolwiek z tych wioseł, a pomijanie drugiego sprawi, że człowiek nie postąpi do przodu. Podobnie jak wiosłując jednym wiosłem sprawimy, że łódka będzie krążyła dookoła.
I spowoduje to zarówno nadmiar pracy, ale bez modlitwy, jak również sama modlitwa, która nie jest wspierana poprzez pracę, czyli inaczej, gdy zabraknie czynu. Przypuszczam, że niektórzy mogą mieć wątpliwości odnośnie tego drugiego przypadku. To modlić się cały czas to źle? Nie chodzi o to, że źle. Człowiek jednakże ma tu na ziemi pewne zadania, chociażby związane z czynieniem sobie ziemi poddaną, a także do realizacji przykazania miłości. A przykazanie miłości podzielone jest właśnie na miłość Boga i bliźniego. A do tego potrzeba czynu. Nie wystarczą tylko słowa. Potrzebna jest zatem równowaga. Naśladowcy drogi wspomnianego świętego Benedykta, czyli mnisi benedyktyni, znani są z tego, że poza licznymi modlitwami wiele czasu poświęcali również na pracę. Przy klasztorach uprawiali zioła, tworzyli apteki, a to czasami całymi latami przepisywali księgi. To tylko takie przykładowe, powszechnie znane ich zajęcia, które miały zabezpieczyć mnichów przed popadnięciem w skrajność modlitewną, a zaniechanie pracy. Często jednak dzieje się odwrotnie. Chodzi mi o to, że ludzie tak bardzo wpadają w wir pracy, że albo na modlitwę brakuje im czasu, albo im go po prostu szkoda. Możliwe, że wykształcili w sobie takie przekonanie, że to bezcelowe, że nic nie daje i ogólnie nie jest potrzebne. A nawet może stanowić wyraz jakiegoś zacofania ludzi, którzy myślą i robią w ten sposób. Wspomniałem wam już, że osobiście imponuje mi postawa pana Rafała Piecha, który potrafi te obie wartości pogodzić, ponieważ jest człowiekiem wierzącym, modlącym się, a jednocześnie bardzo pracowitym. I jestem przekonany, że czyniąc w ten sposób zajdzie bardzo daleko i wiele może uczynić dla Polski. Nie sam oczywiście i nie tylko modlitwą. My potrzebujemy ludzi, którzy nie boją się zaryzykować, czy to swojej kariery, czy jeszcze jakichś innych pożytków, mówiąc, w co tak naprawdę wierzą, jakie są ich przekonania, poglądy. W czasie komunizmu były takie sytuacje, aby ochrzcić dziecko, czy mieć ślub kościelny, czasami przemierzano setki kilometrów, żeby jakiś towarzysz nie miał kłopotów, że robi coś, czego mu nie wolno. To po co to robił? Właściwie to słuszne pytanie, ale wiemy, że czasy nie były łatwe i nie byłoby dobrze tak z góry ogólnie osądzać. Czynienie zła i przynależność do takich organizacji, które były złe i czyniły zło, czasami jest tak trudne do uzasadnienia.
Powiem wam mądrość mojej nieżyjącej już od wielu lat babci. Te mądrości powtarzane są często przez moją mamę. W sytuacji, gdy młoda moja mama wyrażała jakieś zdanie oburzenia odnośnie innych ludzi, babcia zwykła powtarzać: dziecko, popatrz najpierw na siebie. I takie słowa powinny stawać przed oczami ludzi, którzy zaczynają przesadnie narzekać na innych. Zobaczcie, właściwie to samo powiedział Jezus do tych ludzi z kamieniami w rękach, którzy chcieli śmiercią karać grzech, jednocześnie przecież sami mając wiele grzechów na swoich kontach. Jezus również im powiedział: spójrzcie najpierw na siebie. Oczywiście innymi słowami, ale w podobnym sensie. Ten wtręt był po to, że czasami narzekamy na innych, sami nie będąc lepszymi. Trzeba sporej rozwagi w ocenach innych, a najlepiej w ogóle nie oceniać. To nie nasza sprawa, tak ogólnie. No co innego w takich uprzywilejowanych sytuacjach, jak ludzie starający się na przykład z różnych pobudek o stanowiska państwowe. Tym trzeba się przyjrzeć, nie tylko temu, co mówią, ale i jakie owoce rodzą, czy rodzili w przeszłości. To też ewangeliczne. Jezus powiedział, po owocach ich poznacie. Nie może złe drzewo rodzić dobrych owoców, ani dobre złych. A ze złem to tak często bywa, że przypomina ono nieraz rodzaj pułapki. Najpierw obiecuje nie wiadomo jakie korzyści, a potem okazuje się, że zwabiony w ten sposób wpadł w potrzask. Czasami nawet chciałby uciekać, ale wtedy już nie można. I tak bardzo często dokonuje się przemiana. Ta zła przemiana. Poprzez najpierw jakąś małą niewierność, na którą przymyka się oko, a później już jest znacznie łatwiej i z większym kalibrem. Jak coś się wyda, zawsze można skłamać, oszukać. Na jakiś czas to się udaje, ale nie na zawsze. W końcu przychodzi czas owocowania i choćby jakieś drzewo najpiękniej kłamało, że jest szlachetne, a owoce rodzi trujące, to później nie ma już złudzeń. Bardzo dużo ostatnio myślę o Polsce, o tej trudnej sytuacji, która ją dotyka, ale też i o szansach na ocalenie, a może nawet i na wielkość.
Nie wiem, może za mało robię, może za mało się modlę w tej intencji. Czasami myślę, że marnuję czas. Wczoraj po live'ie padłem na trzy godziny. Musiałem się przespać, bo chyba nie byłbym w stanie przygotować tego odcinka. A teraz pewnie gadam <laughs> nie do rzeczy i już się gubicie w tym, o co mi chodzi. Tak dużo myśli ciśnie mi się do głowy i może z tego powodu tak to wygląda. Może jakoś na koniec uda mi się to podsumować, że wszystko stanie się w miarę jasne. Wiecie, nigdy jakoś specjalnie nie interesowałem się polityką. Specjalnie? Wręcz w ogóle. Mniej niż się powinno. Jakoś tak może podświadomie czułem, że coś z nią jest nie tak. Coraz to wypływały jakieś nowe afery czy kłamstwa, co mnie jeszcze bardziej przekonywało, że szkoda czasu i energii nawet na samo obserwowanie tego. Tym bardziej, że mówi się to, co powinniśmy usłyszeć. A my chcielibyśmy słyszeć nie to, co powinniśmy, lecz słyszeć prawdę. Tyle, że prawda nie jest już atrakcyjna. W czasie, gdy się te pandemie poogłaszały, początkowo się, jak wszyscy, wystraszyłem. Nawet oburzałem się, widząc osoby, które się nie stosują do tych tam zaleceń. Któż wiedział, co się dzieje? Ale z czasem zaczęły do mnie docierać ewidentne dowody na to, że to nam się wmawia. I że mało, że się nam prawdy nie mówi, to jeszcze nie pozwala się tego robić innym. Każdy, kto mówił inaczej niż było to zaplanowane, narażał się na poważne konsekwencje, również prawne. Sporo czasu poświęciłem wtedy na zgłębianie tego zagadnienia. Zaczęło się tworzyć pewnego rodzaju, nawet można powiedzieć, podziemie informacyjne, gdyż prawda była zakazana. Jeśli ktoś wyraził jakąś opinię, chociażby był rzeczywistym znawcą zagadnień, spotykał się z konsekwencjami. Zabierano nam wolność krok po kroku. Sytuacja nadzwyczajna. W takich ludzie dobrowolnie są w stanie zrezygnować z pewnych swoich praw. Więc stworzono takie okoliczności. W sumie to nie wiem, po co to zacząłem. Znaczy wiem, ale co to zmieni? I tak ekspertem nie jestem i nie będę. Może powinienem był was ostrzec wtedy. Przedstawić wnioski, do których już wtedy doszedłem, ale nie zrobiłem tego. Ci, co tak robili, potracili swoje kanały. Tchórzostwo? Rozsądek?
Sam nie wiem. W każdym razie teraz chciałbym wam powiedzieć o wszystkim, co udało mi się odkryć w otaczającej rzeczywistości. No może nie o wszystkim, bo to nie sposób. No i nie to jest misją tego kanału. Czasami coś wam sugeruję, coś podpowiadam, czy o coś proszę. Tak jak ostatnio prosiłem, byście się zapoznali z partią Polska jest jedna. To nadal aktualne. I nie mówcie, że to strata czasu na poznawanie, czy że strata głosu, bo i takie komentarze się pojawiały. Bo w zmanipulowanych słupkach sondażowych poparcie jest bliskie zera. Nie powinno się wybierać niezgodnie ze swoimi przekonaniami. Wybieranie pomiędzy mniejszym złem a większym także nie jest zbyt komfortowe. Próbowałem niedawno komuś to wytłumaczyć i słyszę, że ci dają... Tak, dają, owszem, dają, dali. Ale jakim kosztem? N I K opublikował wiadomości, że z pożyczek trzysta dwa miliardy złotych. Z pożyczek. Na wszystkie trzynastki, czternastki. Ale spójrzmy na owoce. Zadłużenie państwa, niszczenie rolnictwa, górnictwa, przemysłu. Działanie na szkodę naszej ukochanej ojczyzny. O tym się nie mówi. Gdyby nie było wyboru, no rozumiem, ale jest. Iskra się tli, coraz bardziej. Tylko jeśli pozwolimy sobie wmówić, że to tylko iskra, to ona nigdy nie zapłonie. Chociaż ja wierzę, że Polska się budzi. Budzi się do tego, co jest jej tożsamością ukształtowaną przez ostatni ponad tysiąc lat chrześcijaństwa. Coraz więcej ludzi ma świadomość tego, że jesteśmy oszukiwani przez ostatnie dziesięciolecia poprzez kolejne ugrupowania, czy takie, czy inne. Czy można ufać w kolejne deklaracje? Ufać w doświadczenie, które jednak ostatecznie nie jest na usługach dobra narodu? Czy może lepiej poprzeć ludzi, którzy może i nie są jakimiś wytrawnymi, doświadczonymi politykami, bo nigdy polityką się nie zajmowali, stąd też może i nie mają jakiegoś wielkiego doświadczenia. Odkryli jednak poprzez charyzmatyczne podejście pana Rafała Piecha, że można coś zrobić dla ojczyzny. I mają w moim przekonaniu idealny program, który może podnieść Polskę z kolan, w sensie płaszczenia się jak sługa przed innymi narodami i spełnianie ich zachcianek.
Gdybym całym sercem nie wierzył, że to się uda, w ogóle bym o tym nie wspominał. Ale ja głęboko w to wierzę. I dziękuję Bogu za tak pięknych Polaków, tak czystych, bez układów, z Bogiem w sercach. Czy nie popełnią żadnych błędów? Pewnie popełnią. Któż jest od tego wolny? Ale to, że mają Boga w sercach, jest dla mnie uspokojeniem. Jeśli On jest dla nich tak ważny, nie pozwolą sobie na działanie niezgodne z sumieniem. Trudny wybór? Dla mnie łatwy. O tych, którzy szerzą cywilizację śmierci, to już w ogóle nie wspominam. Dziękuję Bogu za tę iskrę. Pomóżcie ją rozdmuchać. Niech płonie i przeszkodzi w niszczeniu naszej ojczyzny. A może i przygotuje świat na ostateczne przyjście Jezusa? Jeszcze raz powtórzę wam słowa Pana Jezusa do siostry Faustyny odnośnie Polski. Słowa te zawarte są w jej dzienniczku. Usłyszała je podczas modlitwy z ust Pana Jezusa. Polskę szczególnie umiłowałem, a jeżeli posłuszna będzie woli mojej, wywyższę ją w potędze i świętości. Z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na ostateczne przyjście moje. To jest dzienniczek, punkt tysiąc siedemset trzydziesty drugi. Możecie to odnaleźć, jeśli macie. Mnie się to wszystko jakoś zaczyna łączyć w całość. Wielu świętych, również Jan Paweł drugi, prorokowali, jak trudne czasy nas czekają jako wynik naszej niewierności Bogu. Dlatego potrzeba modlitwy, potrzeba nawrócenia. Modlitwy również w intencji Polski. Matka Najświętsza prosiła o to również wspomnianą siostrę Faustynę. Tak to opisuje w dzienniczku. W dzień wniebowzięcia Matki Bożej nie byłam na mszy świętej, pani doktor nie pozwoliła, ale modliłam się gorąco w celi. Po chwili ujrzałam Matkę Bożą w niewypowiedzianej piękności i rzekła do mnie: Córko moja, żądam od ciebie modlitwy, modlitwy i jeszcze raz modlitwy za świat, a szczególnie za ojczyznę swoją. Przez dziewięć dni przyjmij komunię świętą wynagradzającą, łącz się ściśle z ofiarą mszy świętej. Przez te dziewięć dni staniesz przed Bogiem jako ofiara. Wszędzie, zawsze, w każdym miejscu i czasie. Czy w dzień, czy w nocy, ilekroć się przebudzisz, módl się duchem. Duchem zawsze trwać na modlitwie można.
Piękne rady. Trzeba mądrze wybierać. Właśnie pomyślałem, że wspomniana partia to są walorki. Chociaż pewnie nigdy nie słyszeli o istnieniu naszego kanału. Chodzi mi o ich wartości, które i nam są bliskie. Ostatnio komuś o tym powiedziałem i usłyszałem w odpowiedzi, że no wszystko fajnie, ale nie tym razem. Trudno, nic na siłę, tylko innego razu już nie będzie. Za cztery lata już nie będzie co ratować. Pomyślcie o tym, proszę. W ekranach końcowych macie podpowiedź, od czego możecie zacząć poznawanie tego, co wam podpowiadam. Bądźcie otwarci, sami zbadajcie. Jeśli się nie przekonacie, to róbcie, jak wam serce i sumienie podpowiada. Chciałbym tylko, byście wiedzieli, bo potem miałbym wyrzuty sumienia, że wam nie powiedziałem. Miałem jechać na spotkanie z panem Rafałem do pobliskiego miasta, ale jakoś się nie udało. Nie odpowiedziałem także na apel o zbieranie podpisów, by partia mogła przystąpić do wyborów. No ale i bez mojej pomocy im się to udało. To chociaż teraz włączę się poprzez to informowanie. Po prostu mam takie silne wewnętrzne przynaglenie. Znacie pewnie to uczucie, prawda? Czujesz, że coś musisz zrobić, choćby przyniosło to nawet straty. No i <laughs> nie obiecuję, że to był ostatni raz. Dobrze, póki co trwa październik, miesiąc uznany jako maryjny, różańcowy. Trwajmy na tej modlitwie. Dzięki niej szatan spudłuje swe ataki i będzie pokonany. Tak jak nam to dzisiaj mówi ojciec Pio. I to zawsze. Jest to modlitwa do tej, która odnosi triumf nad wszystkim i nad wszystkimi. No i jak zwykle proszę, koniecznie podzielcie się swoimi przemyśleniami. To ma znaczenie. Zwłaszcza jeśli wasze przekonania są podobne, to pisząc je będziecie również dla mnie wsparciem i dla innych, którzy może pierwszy raz słyszą takie rzeczy i pomyślą, że coś mi się z głową niedobrego porobiło. <laughs> A jeśli macie wątpliwości, to także napiszcie, tylko spokojnie, bez skakania sobie do gardeł. Polska i tak jest już aż za bardzo podzielona. A wiecie, kto za tym stoi? Ten, który dzieli. Szczęść Boże!